Cześć, ja nazywam się Marta Dziekońska, a to jest podcast Projekt Wilczy Bilet. Dzisiaj znowu nagrywam dla Was z Portugalii, a dokładnie z jej północy. Pewnie zanim opublikuję ten podcast, to już będę na południu. Biorę na tapetę dzisiaj temat autostopu i jednym z tych powodów jest fakt, że w kraju, w którym jestem, super się stopuje, co pozwala mi na kultywowanie mojej pasji. Dobrze usłyszeliście, ja po prostu lubię autostop. Kiedyś znajomy zaproponował mi w ogóle, że kupi mi bilet na autobus, żebym nie musiała stopować do jednego miasta, bo dla niego to żaden wydatek, a przecież ja oszczędzam, bo przecież tyle podróżuję. I by wytłumaczyć mu, czemu tego nie chcę, żeby mi płacił, posłużyłam się metaforą, a że on się lubi wspinać, to do wspinaczki się odwołałam, pytając, czy chciałby przy ścianie takiej, wiecie, takiej górze, na którą się wspina, mieć windę, która by go wciągnęła na szczyt, żeby nie musiał się wysilać i sam wchodzić. I tak właśnie ja odbieram autostop. To, co mój przyjaciel zrozumiał. Droga sama w sobie jest tu celem. No dobra, więc zanim jeszcze przejdę do meritum, przypomnę tylko, że tego podcastu możecie słuchać dzięki hojności osób, które obejmują moją twórczość swoim patronatem. I jeśli ty cenisz też to, co ja robię, <laughs> również możesz zostać moim patronem, a jak to zrobić, przeczytasz na projektwilczybilet.pl. Dzięki wielkie. Nie będę was tu zanudzać historią autostopu, bo jej wcale nie znam i nie lubię uchodzić za mądrale i w ogóle wstęp mamy już za sobą. Wiem na pewno, że ludzie robili to przede mną. Moja mama wspominała czasy książeczki autostopowicza, czyli te, kiedy było to bardziej powszechne, bo nie wszystkich było stać jeszcze na samochód. Co ja teraz już przeklinam, że wszystkich stać, wszyscy mają auta i zawsze się czeka na to, żeby zaparkować. Nie lubię też być tą osobą, która narzeka, że kiedyś było lepiej, ale w tym kontekście chyba było. <laughs> Chociaż może nie, bo nie mieli wtedy klimatyzacji w samochodach, no i też hitchwiki nie było, ale o tym zaraz. W każdym razie jest to koncept powszechnie znany wielu osobom od wielu lat. Są jednak miejsca na świecie, gdzie nie ma na to słowa. Tak jak w języku Wietnamczyków nie ma określenia na wegetarianina, przez to ciężej jest z takiego dobra tam korzystać. Niemniej jednak Wietnam akurat okazał się jednym z najłatwiejszych miejsc do stopowania w moim życiu, podczas gdy najtrudniej było mi na Kubie. W pierwszym z tych miejsc często łapałam skutery i nigdy nie czekałam dłużej niż 10 sekund, a na wyspie pełnej salsy trzeba było mieć dużo szczęścia, bo stopowali tam wszyscy. No ale o tym i o innych autostopowych historiach będzie w następnej części. Dzisiaj skupię się na twardych faktach i tipach. Więc jak autostopować? No dobra, to po pierwsze trzeba po prostu zacząć. Ja stopuję wszędzie, gdzie mogę. Czasem 20 km do następnej miejscowości, jeśli nie mam jakiegoś innego środka transportu. Chyba najważniejsza cecha autostopowicza to po prostu cierpliwość <laughs> i trzeba mieć też pozytywne nastawienie, żeby po prostu się za łatwo nie zniechęcać. Są miejsca na świecie, gdzie się czeka dłużej na przejażdżkę. Można czekać nawet do kilku godzin. Mi się tak zdarzyło raz w Serbii na przejściu granicznym z Rumunią. Autostop jest więc dla ludzi, którzy się nie spieszą, a ogólnie wydaje mi się, że podróżowanie nie jest dla tych, co się spieszą, bo po drodze może się tyle wydarzyć, że nie rozumiem, jak można dodawać sobie stresu jeszcze presją czasu. Ja mam więc zasadę taką, że jak mam się gdzieś dostać autostopem, to nie planuję zrobić więcej dziennie niż 300 kilometrów i biorę i tak zawsze 2 dni zapasu. Do tej pory to działało, chociaż naprawdę nie lubię mieć żadnych ram czasowych, bo wtedy nie można korzystać z okazji, które po prostu pojawiają się po drodze. Zostać gdzieś na chwilę, gdzie jest dobrze i wiecie. Co jeszcze jest ważne? Spakowanie. 10 kilo na plecach to jest naprawdę wystarczająco, więc bierzcie tylko to, co potrzebne i bierzcie w ogóle wielofunkcyjne rzeczy. Chusta, która może być ręcznikiem albo sukienką, buty na tyle solidne, że można w nich iść w trudniejszy teren, ale też na imprezę techno. Wszystko to, co waży mało i ma więcej niż 2 zastosowania, możecie zabrać. Nad resztą rzeczy bym się zastanowiła 2 razy. Poza tym warto ubrać się kolorowo, żeby być widocznym. Bo pierwsze, co zobaczy kierowca, to jest nasz wygląd. Dlatego warto wywołać dobre wrażenie. No i być widocznym. Być widocznym, żeby w nas coś po prostu nie uderzyło. No. Na pewno nie opłaca się być brudnym i wyglądać na niezadbanego, no bo wiecie, no wsiadamy do czyjegoś auta, nie? Sprawdzają się w ogóle nie tylko kolorowe ciuchy, ale też wyglądanie na podróżnika. No i przede wszystkim uśmiech. Poza tym oczywiście kciukiem wystawionym, ale to też nie zawsze, bo w różnych krajach ten gest ma inne znaczenie. Czasami pokazuje się palcem wskazującym, a czasami się pokazuje kciuka. To zależy od miejsca, w którym jesteście. Więc warto też zrobić research na ten temat. Można mieć też pisany znak z nazwą miejscowości, do której się wybieracie, ale też to nie zawsze się sprawdza. Dlaczego? Bo czasami kierowcy myślą, że chcecie koniecznie dojechać do tej miejscowości i nawet jeśli jadą w jej okolice, to mogą się nie zatrzymać, bo myślą, że chcecie wy tam, dokładnie tam. Ja gdy jadę na przykład w blisko, nie kłopoczę się z robieniem znaku. W Wietnamie zdarzyło mi się zrobić znak z napisem podwieź mnie 2 kilometry i działało to, gdy musiałam dostać się do lepszego punktu do łapania stopa. Ogólnie raczej wpisuję na znak większe popularne miasta, nawet jeśli jadę tylko w jego okolice, no ale to przy dłuższych trasach niż 20 km.
Przykładowo jechałam kiedyś do przyjaciółki w Portugalii, do wioseczki oddalonej właśnie o te paręnaście kilometrów od Faro, ale znak zrobiłam z napisem Faro, co niektórzy, którzy mnie obserwują na Instagramie, widzieli <laughs> zresztą. Jeden też taki znak znalazłam z napisem dojechaliśmy po angielsku i datą, kiedy tam dojechali, więc zostawili to inni autostopowicze. No ale dobra, no to gdzie łapać tego stopa? I o co chodzi z tym lepszym punktem? Ogólnie zasada jest taka, że ciężko się łapie stopa w miastach. Zwykle mamy takie punkty wypadowe. Większość autostopowiczów woli unikać więc wjeżdżania do miast bez powodu, jeśli tam nie śpią, bo potem wydostanie się z niego autobusem na kolejny punkt zajmuje godziny. Łapiemy więc na wylotówkach, drogach najczęściej uczęszczanych przez samochody jadące w stronę, która nas interesuje, bo po prostu staramy się zwiększyć prawdopodobieństwo złapania takiej podwózki, no bo w mieście czasem ktoś jedzie do sklepu, a nie do innego miasta. Nie łapiemy w miejscach, gdzie jest to nielegalne lub niebezpieczne, czyli na przykład na autostradzie. Czasem też nie wybieram autostrady, bo ludzie po prostu nie chcą za nią płacić w danym kraju i wcale nie będą tam jechać. Wolą wybrać równoległą, ale drogę krajową. Łapiemy tam, gdzie samochód może się spokojnie zatrzymać albo już stoi, czyli na stacjach benzynowych, McDonaldach i wszelkiego rodzaju zatoczkach. Zdarzało mi się, że mój obecny kierowca znajdywał mi następną jazdę. Poza tym stopujemy tylko w ciągu dnia, dlatego ja często zaczynam stopować bardzo wcześnie rano, żeby mieć więcej czasu, bo stopowanie w nocy po prostu nie ma sensu. Albo nas nie widać, albo ludzie się nas boją, bo kto normalny stoi na drodze w środku nocy. No chyba że wykonuje inny zawód, co ja bardzo szanuję swoją drogą. Ale nie chcecie być z taką osobą pomyleni, bo po prostu nie świadczycie takich usług, nie? No dobra, czasem warto poprosić kierowcę po prostu, żeby was zawiózł parę kilometrów dalej i zostawił was w lepszym punkcie, albo odmówić kierowcy, mówiąc, słuchaj, no jedziesz blisko, a to jest bardzo dobry punkt do złapania mojej jazdy, więc ja tu zostaję. I oni to też rozumieją, bo tak naprawdę nie ma niczego ważniejszego niż dobry spot do łapania następnego samochodu, a nie ma nic gorszego niż wysiąść po prostu pośrodku niczego i stracić kolejną godzinę na dreptanie w odpowiednim kierunku. W słońcu często i w ogóle w deszczu albo innych tej w zimnie. No dobra, więc jak znaleźć takie punkty, jeśli nie jesteście doświadczeni albo nie macie mapy? W ogóle warto mieć mapy offline, jeśli jesteście w innym kraju i nie macie SIM karty. I ja zawsze korzystam w szukaniu punktów i to jest świetna rada dla początkujących autostopowiczów. To jest strona hitchwiki.com. Macie tam mapę całego świata z oznaczonymi punktami do stopa w kolorach oznaczających średni czas czekania na samochód. Zielony łatwo, czerwony bardzo ciężko, bardzo długo.
Poza tym opisane są tam wszystkie kraje, popularne kierunki stopowania po kraju, ale też informacje o miejscach, w które nie należy się zapuszczać. Ja tam naprawdę zaglądam zawsze, jak jestem gdzieś pierwszy raz. No i na koniec tego podcastu jeszcze chciałabym powiedzieć o bezpieczeństwie. Jak zawsze bezpieczeństwo. Pierwsze, co robię, to zawsze pytam kierowcę, gdzie jedzie. Od tego, jak bardzo jest pewny odpowiedzi i co odpowiada, decyduje, czy ja wsiądę do tego auta, czy nie. Daje mi to poza tym czas na zajrzenie do samochodu i wyczucie tej osoby, trochę porozmawianie z nią. I zawsze, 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 zawsze polegam na swojej intuicji. Jeśli cokolwiek mi nie pasuje, nie wsiadam. Nawet jeśli ma być to 1 kilometr jazdy i nawet jeśli mogłabym sobie wytłumaczyć, nie, no w sumie to przesadzam. Nie, nie przesadzam. Mam się czuć bezpiecznie. Udostępniam moją lokalizację na telefonie. Mówię komuś często, gdzie planuję być i o której godzinie. I mówię kierowcy, że jadę się spotkać z przyjaciółmi i że na mnie czekają. Często też mówię kierowcy, że chcę zrobić zdjęcie jego rejestracji i wysłać bliskim. Jeśli ma z tym problem, to nie wsiadam. Po prostu nie warto ryzykować. Zadaję też pytania o rodzinę i pracę. Unikam tematów imprez, używek, seksu, czegokolwiek, co mogłoby świadczyć o tym, że mam na coś innego ochotę niż samą podwózkę. Ogólnie ton rozmowy utrzymuję jak z nieznajomym w sklepie, bez zbytniego spoufalania się, raczej bycie miłym. Nie wymieniam się kontaktami, no chyba że naprawdę się zaprzyjaźnimy i ktoś jest bardzo sympatyczny. Raz wymieniłam się kontaktem z taką panią, która mnie podwiozła. Miałam nie opowiadać historii w tym podcaście, ale tylko krótko powiem, że pani mnie podwiozła i powiedziała mi, wiesz co, teraz już nie jesteś nieznajoma dla mnie, bo ja cię podwiozłam, więc ja tu poczekam, aż twoja przyjaciółka cię odbierze. I często też kierowcy ostrzegają mnie przed tymi złymi kierowcami i znajdują mi następną jazdę i tak dalej. I to jest turbo miłe, ale też nie ma się czego bać. Jeśli jesteście ostrożni, uważacie na siebie, to no jasne, wypadki chodzą po ludziach, ale nie przesadzajmy też z tym. No i powtórzę jeszcze to raz. Ufam mojej intuicji. Jeśli tylko coś wywołuje, że się zapala u mnie lampka, ewakuuję się. Nie noszę przy sobie jakichś gazów pieprzowych, ani nie wiem, noża. Gazem to skrzywdziłabym również siebie w samochodzie, nie róbcie tego. A noża to nie umiałabym nawet użyć. Ja nie wiem, no nie krzywdzę ludzi, nie umiem się bronić, umiem uciekać. Nie udaję też osoby religijnej ani zamężnej, bo nie kłamię, po prostu nie umiem kłamać. Jeśli się ubieram na stopa, to na sportowo, bo jest wygodnie, w długie leginsy, ale też na każdą pogodę, żeby było, w buty, w których się łatwo biega.
Stopuję z plecakiem, który łatwo sobie zabrać i założyć na plecy i się nie martwić tym. Poza tym też się nie maluję, bo nie ma to sensu, jeśli cię złapie upał albo deszcz. Stosuję po prostu krem z filtrem, okulary i czapkę z daszkiem, żeby chronić się przed słońcem. No i to chyba na tyle dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie do końca. Mam nadzieję, że wyjaśniłam wszystko w miarę jasno. Jeśli macie jakieś pytania, zażalenia lub komplementy dla mnie, odzywajcie się na Instagramie Projekt Wilczy Bilet. Znajdziecie mnie pod tą nazwą. Ja zawsze chętnie usłyszę waszą opinię. A tymczasem do usłyszenia za 2 tygodnie. Cześć!